Podczas Mikołajek dwa tysiące dwudziestego pierwszego dzieci miały niepowtarzalną okazję, by przejechać się niesamowitym pojazdem, nowatorskimi saniami prowadzonymi przez wesołego elfa. W trakcie przedświątecznej imprezy zorganizowanej przez Urząd Miejski i Wieluński Dom Kultury można było również podziwiać świąteczne bombki wykonane przez uczniów z wieluńskich szkół. Dużym powodzeniem cieszyła się też szopka bożonarodzeniowa.
W tym roku przybyło nam trochę tych świątecznych dekoracji świetlnych na ulicach, na rondach naszych miast, także będzie jeszcze bardziej kolorowo, jeszcze bardziej wesoło i jeszcze bardziej przyjemnie, jeszcze bardziej świątecznie. Bo też się tych świąt nie wstydzimy. Mamy też ładną szopkę tam, tam z tyłu, pokazująca chrześcijańskie tradycje naszego, naszego narodu. Cieszymy się, że jest wśród nas Święty Mikołaj, który przyjechał, żeby obdarować dzieci z naszej gminy prezentami. Dzieci już widzę, że nie, nie mogą się doczekać tych prezentów, dlatego, żeby nie przedłużać, uznajemy, że Dzień Świętego Mikołaja, y, czas przedświąteczny uważamy za otwarty.
Dzieci, słuchajcie, to taka magia. Teraz wszyscy zbieramy wiadereczka kolorami. To to było zaplanowane, nie myślcie sobie. Świetnie, Bartek, Kasia, pomagasz nam. Kasia zbiera różowe, Bartek pomarańczowe, a Mikołaj zasiada w swoim fotelu.
Święty Mikołaj swoją obecnością sprawił dzieciom z miasta, ale też dorosłym ogromną radość. Tańczył, rozmawiał z nimi i rozdawał prezenty. Pochwalił również choinkę zbudowaną przez Milusińskich.
Czy dostaniecie jakiś prezent od świętego Mikołaja?
Może?
Może? <laughs> A kim jest święty Mikołaj? Jak wygląda święty Mikołaj?
Ma brodę.
Tak.
Yy,
Jaki ma kolor kubraczka?
czerwony.
Miłosz Galewski.
Czym się pan dzisiaj zajmuje i jaką postać pan odgrywa?
Jestem elfem i sprzedajemy taki na cel charytatywny dla Franusia baloniki.
Czy drogie są takie baloniki? Czy ceny są przystępne?
Takie no średnie, dwadzieścia pięć złotych balonik sztuka. I zapraszamy serdecznie.
A czy balony cieszą się dużym powodzeniem?
E, jak widać, dużo dzieci już nam, u nas zakupiło, więc tak.
Czy praca elfa jest przyjemna?
E, dla mnie bardzo dużo radości sprawia. No, ja lubię kontakt z dziećmi, więc to kwestia przy to, takiej... Zależy, kto jaką pracę lubi, o, można tak powiedzieć.
Podoba nam się bardzo, jesteśmy zadowoleni, że w naszym mieście coś się dzieje. E, aczkolwiek dopiero przyszliśmy, no i jeszcze zobaczymy, co tutaj się, co będzie.
A czy widzieliście już świętego Mikołaja?
E, tak, widzieliśmy.
Czyli teraz czekacie na prezent, tak?
E, myślę, że chcielibyśmy prezent.
Wszystkie dzieci znam,
Każdemu coś dam. Bardzo kocham was. Przybędę na czas.
Sprowadziła mnie tutaj moja dziewięcioletnia córka, która cały czas wierzy w świętego Mikołaja.
A pani?
E, też napisałam sobie list do świętego Mikołaja.
E, proszę powiedzieć, jak się pani po podoba e, dzisiejsze święto pod względem organizacyjnym? E, co pani tutaj zauważyła?
Jak każdego roku się coś dzieje u nas dla dzieci. E, W tym roku jest troszeczkę inaczej. Podobają się bombki po, zrobione przez szkoły. Oczywiście mojej córki też jest bombeczka ze szkoły z Bieniądzic. Podoba mi się w tym roku piękna choinka. Już się nie mogę doczekać, kiedy będzie zapalona przez burmistrza. Bardzo lubię Boże Narodzenie, żywą choinkę, światełka i takie wspólne po prostu biesiadowanie.
Bardzo fajnie zorganizowane przez miasto, jak zawsze.
I oczywiście, moi drodzy, kto zrobi zdjęcie pamiątkowe, zapraszamy na przejazd saniami Mikołaja.
I ten. No co, bardzo ładny, tylko jeszcze czekamy, aż kiedy będzie włączona choinka, bo jeszcze nie jest.
Tutaj, kochani, ostrożnie po schodach, bo jest Ale wiem, czy Antoś da sobie radę.
Święta, myślę, że chyba takie spotkanie z rodziną, refleksji, zadumy, no i chyba pod takim przemyśleniem całego roku, a i, i wyciągnięcie wniosków.
Zuzia i Maja. A gdzie jest? Maja wejdzie sama.
Myślę, że też również pogodzeniem co nie, z nikim, niektórymi, także myślę, że czymś chyba najwspanialszym czasem w ciągu roku.
Antoś jest tu. Antek, dasz radę? Która jest Zuzia? Malutka? Zuziu, proszę. Proszę, trzymaj.
Dopełnieniem mikołajkowej imprezy na Placu Legionów było uroczyste zapalenie lampek na nowej choince, która w tym roku zdobi samo centrum miasta. Poprzednie drzewko zostało przeniesione na Plac Jagielloński.
Trzy, dwa, jeden, brawo! Jest, moi drodzy, przepiękna! Zobaczcie, teraz dopiero możecie sobie robić zdjęcia. Rączki w górę i klaszczemy. Brawa dla pana burmistrza, brawa dla naszego gościa Mikołaja.